No tak. Gdyby nie uszy, to nie byłoby Pokrzywnej.
Płynie, wije się rzeczka, jak błyszcząca wstążeczka. Tu się mieni, tam ginie, a tam znowu wypłynie. Widzę ją, kiedy oczy zamykam, słyszę ją, kiedy cisza gra, bo to jest moja ruda orlica i im bliżej, tym lepiej ją znam. Bo to jest moja ruda orlica i im bliżej, tym lepiej ją znam. Bo moja orlica ciągle patrzy w oczy me, bo gdy nie patrzy, jest mi bardzo źle. Gdy na czerwonym szlaku wzrokiem śledzi mnie, odczuwam dreszcze, niestraszne mi deszcze, deszcze niestraszne mi, nie boję się burzy. Ruda jest ze mną, jam jest orzeł duży, za dużym orłem kroczą i orzełki. Mijają prudnik, polanki, jodełki, bo ojejejeje, ojejejeje, a my lubimy rajd, ruda tu jest i czeka na nas, bo dobrze to wie, że orły są, za szybko mija czas, bo ojejejeje, ojejejeje, a gdy duzi mali doszli do Wieszczyny, wzięli pieczątki od pięknej dziewczyny, trasę skończyli w Pokrzywnej w obozie i poszli prosić o pogodę Bozię, lecz ich modlitwy nie były słuchane. Wstajemy rano, obóz plac zalane, w regulaminie kopa nas czekała, tylko w marzeniach jednak nam została, bo ojejejeje, ojejejeje, a my lubimy rajd, ruda tu jest i czeka na nas, bo dobrze to wie, że orły są, że szybko mija czas, bo ojejejeje, ojejejeje, a my lubimy rajd, ruda tu jest i czeka na nas, bo dobrze to wie, że orły są, za szybko mija czas, bo ojejejeje, ojejejeje, a. Szanowna komisjo, proszę się nie gniewać, bo tutaj w Pokrzywnej wszystko można śpiewać.